Chwała Ojcu i Synowi, niech będą uwielbieni w tym, co mówię, i w nas wszystkich umiłowani. Także, czy zastanawialiście się czasem nad tym, czy szczere uczucie między kobietą i mężczyzną jest jeszcze możliwe? Czy w dzisiejszych czasach, gdzie grzech, zdrada, pożądliwość ciała są uznawane za normalność, jest miejsce na piękne i trwałe małżeństwo? No i gdzie w tym wszystkim jest jeszcze tak zwany rozwód? Czy w chrześcijańskiej rodzinie on jest możliwy? Jeszcze sto lat temu do zbliżenia płciowego między mężczyzną a kobietą dochodziło dopiero po ślubie. W innym przypadku były to czyny nieprawego łoża bądź stosunek z nierządnicą. W dzisiejszych przewrotnych czasach, w których króluje pośpiech, nikomu jednak nie śpieszy się do zawarcia związku małżeńskiego. Ludzie wolą żyć na tak zwaną kocią łapę. Do tego zakładanie normalnej rodziny stało się niemodne i niefajne. Trzeba najpierw zrobić karierę, ułożyć sobie życie materialnie, zwiedzić świat, albo wybawić się, póki jest się młodym. A przy tym wszystkim serca ludzi są daleko od naszego Zbawiciela, od Chrystusa, który dał to błogosławieństwo, abyśmy mogli łączyć się w związki małżeńskie i żeby żyć na Jego chwałę. Dzięki Jego miłości dał nam miłować innych ludzi tak, jak siebie samych, jak własne ciała. Wszelkie te tłumaczenia, oddalenie od Boga tak naprawdę mają jeden wspólny mianownik: umiłowanie życia w grzechu. Przez życie w tych grzechach relacje międzyludzkie są nietrwałe. Polegają często na spełnianiu swoich cielesnych uciech i często wyprane z jakichkolwiek szczerych i trwałych emocji. Podobnie było też u nas, u mnie i u Ani. Ale dzisiaj dziękujemy Bogu, że połączył nas ze sobą i teraz, gdy Pan dodał nam rozumu, widzimy, jak wiele zła i grzechu czyniliśmy na naszej drodze. Także dzisiaj dzięki łasce Bożej mogę się podzielić z wami pewnymi kwestiami, pewnymi przemyśleniami i rzeczami, które dał Pan Jezus poznać przez Słowo Boże. Także może byśmy zaczęli od Księgi Rodzaju, drugiego rozdziału, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego wersetu. Dzisiaj pozwolę sobie przeczytać z Biblii Warszawskiej. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. A człowiek i jego żona byli oboje nadzy, lecz nie wstydzili się. Do czego chcę namierzyć? Moi drodzy, jak zwrócimy uwagę na te wersety, to pierwszym głównym elementem, jaki możemy tu zobaczyć, to że mąż staje się głową rodziny i wówczas on musi opuścić swoje gniazdo. Już nie mama i tata przewodzą, Ale mężczyzna staje się tym, który ma prowadzić swoją rodzinę, który ma wspomagać żonę, no i przyszłe dzieci, które by się pojawiły w tym związku, jeżeli Bóg by dał. To nie jest tak teraz, że nie wiem, mamy też od mamy i taty się oddzielić, mamy w ogóle z nimi nie rozmawiać. Nie, nie, nie. Jak według przykazania, szanuj matkę i ojca swego, jak jest w liście Efezjan w szóstym rozdziale, tak jest i nadal aktualne to. Także mamy miłować wszystkich ludzi, tym bardziej też i własnych rodziców. Ale do czego zmierzam? Do tego, że jest pewien problem wśród wielu mężczyzn, że gdy wyjdą pod mamusiowej spódnicy, często zdanie mamy jest ważniejsze od zdania swojej żony. No, zwróćcie uwagę, możecie szukać w Biblii tyle różnych związków, małżeństw. Nigdzie nie znajdziecie kogoś, kto bardziej słuchał własnej matki niż żony. A dlaczego? Bo to nie mama staje się naszą drugą połówką, jednym ciałem z nami, ale jak to jest właśnie napisane, złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. Już nie ma ich dwoje, ale jest jedno, jak to Pan Jezus nawet w Ewangelii Mateusza podkreślał, gdy mówił to do faryzeuszy. Dlatego zrozumcie, drodzy bracia, nie możecie przekładać waszej relacji z żoną nad relację z mamą. Mama jest ważna, jak i tata jest ważny, ale my mamy miłować nawet wszystkich ludzi, nawet tych, którzy nam w twarz plują. Ale swoją żonę jak własne ciało. Jest to też odniesienie do tego, jak Pan Jezus zapotraktował nas jako Kościół, bo Pan Jezus jako głowa potraktował Kościół jak własne ciało, bo jesteśmy ciałem Chrystusowym, a On jest głową. Dlatego bierzmy przykład z nauki, jaką daje nam Pan Jezus w Biblii, jak mamy traktować swoje żony. Nieraz sam się zastanawiałem, że Pan Jezus faktycznie, no to nie miał na ziemi żony. Więc jak mogę się upodobnić do mojego Zbawiciela, jeżeli nie dał mi przykładu? No ale prędzej czy później Ojciec i Pan otworzyli mi oczy i nagle zobaczyłem, że tą małżonką Chrystusa jest przecież Kościół. Jest tyle odniesień w słowie do tego. Także mąż panuje nad żoną, jak jest napisane w liście do Kolosan trzy, osiemnaście, dziewiętnaście. Żony, bądźcie poddane swym mężom, jak przystoi w Panu. Mężowie, miłujcie wasze żony i nie bądźcie surowi wobec nich. Także właśnie, bracia, ogarnijcie się wszyscy, którzy uważają, że żona teraz ma być jak, nie wiem, jak jakiś pies na zawołanie, że do gara, do łóżka, ty to, tu tamto, bo jest napisane również, że mają być traktowane jak własne ciało. A własne ciało nie trzymacie w nienawiści, nie rozkazujecie własnemu ciału, nie wiem, uderzaj pięścią cały czas w ścianę, bo to jest niemądre i głupie. Dlatego wy jak żoną będziecie kazali, że cały czas do gara, do gara, do gara, do łóżka, rozkraczaj się, żebym mógł zaspokoić swoją żądzę. To jest jak uderzanie pięścią w ścianę. Traktujecie przedmiotowo taką kobietę i nie traktujecie ją jak żonę, ale jak jakąś Służkę. Nie możecie żony traktować jak służkę. Chrystus nie traktuje Kościoła jak służki. Chrystus o nią dba, zabiega, poucza, naucza. Dlatego my jako mężowie, jako głowy rodziny mamy za zadanie te kobiety wspomagać, pouczyć w czymś, czego nie rozumieją, bo są słabszym naczyniem, jest napisane. Dlatego nie popychadło, a słabsze naczynie, którym masz się zaopiekować, bracie. Dlatego proszę was, musimy się tutaj pilnować, bo diabeł chce, żeby ta jednostka rodziny była zaburzona. Żeby jeżeli jest ta jednostka rodziny w świetle słowa, to żeby ona była jak w świetle słowa. Tak jak Pan Jezus traktował Kościół. Zawsze patrzcie na tą relację. Wtedy się wyjaśni, czy prawidłowo traktujecie własne żony. Bo jeżeli nie traktujecie własnych żon, to jest napisane w słowie również, że wasze modlitwy nie będą wysłuchiwane. Dlatego bądźmy mężni, bądźmy dobrymi głowami, traktujmy kobiety z miłością, bo raz, że one są, tak jak mówiłem, słabszym naczyniem, o którym musimy zabiegać. Tak jak pielęgnujemy własne ciało, tak pielęgnować własną kobietę. Bo na tym polega miłość Chrystusowa do Kościoła. Tak ma wyglądać miłość męża do żony. Jesteście już jednym ciałem, nie dwoma. Dlatego jedno o drugie ma zabiegać. Także ja nie będę pouczał, jak kobieta ma yy, wobec mężczyzny się zachowywać. Ale to też jest obraz ten sam Kościoła do Chrystusa. Także fundamentem tego wszystkiego jest miłość. Miłość agape, która ma wyróżniać uczniów Chrystusowych. Także jeżeli macie jeszcze żonę jako siostrę, tym bardziej jest to tak wielkie błogosławieństwo. Słuchajcie, co ona do was mówi, bo tak jak Sara mówiła do Abrahama, Abraham jej słuchał. Nie deptał po tym, co Sara do niego powiedziała. Także słuchajmy swoich żon, a wy żony, jeżeli tego słuchacie, też słuchajcie swoich mężów. Gracie jakby w jednej drużynie, współpracujecie, biegniecie w jednym wyścigu, którym jest zwycięstwo, zbawienie i zobaczenie Ojca i Syna na ich tronie chwały, żeby żyć z nimi wiecznie. Dlatego wy się wspomagajcie, nie podkopujcie między sobą dołki. Pamiętajcie, nie rywalizujecie, wy współpracujecie, jak cały Kościół ma ze sobą współpracować. I pamiętajcie, jesteśmy też wszyscy inni, jak i żona i mąż. Jesteśmy do czego innego stworzeni i do czego innego powołani często. Wspomagajmy się, miejmy jedno zdanie w Panu Jezusie i myślmy, jak możemy wspólnie uwielbić Pana, bo jako jednostka rodziny zbawiona możemy więcej zrobić niż w pojedynkę. Zresztą Pan chce, abyśmy pokazywali świadectwo naszego zbawienia jako rodziny, bo Jemu to chwałę i chlubę przyniesie. Więc walczmy o to i myślmy o tym, co w górze, jako rodziny, jako małżeństwa. Także już nie będę mówił o rozwodach, nie będę przedłużał tego wideo, także bym chciał poruszyć to może w następnym odcinku, dlatego niech Pan Jezus będzie uwielbiony, umiłowani. Chwała Jemu i Ojcu na wieki. Amen. Ojcu na wieki.